Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym podcaście CNC Krok po Kroku, podcaście poniedziałkowym, czyli takim materiale, gdzie sobie mówię trochę nie zero-jedynkowo, co mi na duszy leży, trochę o CNC, trochę czasem schodzę z tematu CNC, ale co do zasady raczej staram się trzymać. I to nie jest typowy piątkowy odcinek edukacyjny, bo piątkowe to są typowo edukacyjne, a tutaj jest taki opogadanka w trakcie jazdy samochodem, bo kiedyś powiedzieliście, że chcecie czegoś takiego posłuchać, a ja z chęcią sobie pogadam do ludzi, bo wiecie, że ja lubię gadać. Więc lecimy. Słuchajcie, dzisiejszy temat będzie krótki. Nie pomoże sprzętu kupa, gdy operator dupa. Dupa mówię głośno na YouTubie, mam nadzieję, że mnie nie zdemonetyzują. Powiem jeszcze raz, dupa. Każdy ma swoją. Słuchajcie, do czego dążę, do czego piję? Nieraz spotykam się z określeniem, że jakaś firma musi kupić obrabiarkę najwyższej klasy, najwyższego wow, obrabiarkę premium za co najmniej pół bańki euro, żeby detale im wychodziły poprawne. Tylko że ja patrzę wtedy na ich detale i mówię, panowie, ale wy robicie najciaśniejszą jakąś tam jedną tolerancję w 500 czy coś, a tak to macie nietolerowane w większości, nie macie wysokoseryjnej, po co wam taka maszyna? No, żeby dobre detale wychodziły. No i to jest dla mnie pierwsze czerwone światło. Powtarzam to od lat, że z operatorami i chyba nawet to mówiłem na podcaście, kurde, dawno temu, pewnie rok minął. Zawsze to mówiłem i zawsze to będę powtarzał, że z operatorami CNC i z programistami, z technologami, z całą tą naszą grupą nas jako nas, wszystkich nas, jest trochę jak z kierowcami samochodów. Dajcie, nie wiem, Lambo kiepskiemu niedzielnemu kierowcy i puśćcie go na tor, to zrobi kiepski czas. Ale dajcie, nie wiem, starego Golfa bardzo dobremu kierowcy i on wykręci czasem lepszy czas niż wykręciło to Lambo, mimo tego, że ma dużo gorszy samochód. Dlaczego? Bo jest lepszym kierowcą. I tak samo jest z operatorami. Nie pomoże ci najlepsza na świecie maszyna, jeżeli sam nie będziesz dobry. Z operatorami, programistami, ze wszystkimi wami, jak już ustaliliśmy. I w drugą stronę to też działa. Dobry operator, technolog, programista będzie w stanie nawet na kiepskiej maszynie wykonywać świetne detale i robić to wydajnie. Jakby maszyna to jest jedno, ale idąc krok dalej, możemy też odnieść tą sytuację do wszystkich innych elementów. Słuchajcie, w wielu firmach spotkałem się z tym, że firmy odchodzą od systemu ER i idą na przykład w hydrauliki, albo idą na przykład w oprawki siłowe. No ja się czasem pytam, ale czemu? No oni mówią, no żeby była sztywniejsza, lepsza obróbka. Tylko że jak ja widzę, że ktoś w takiej siłówce czy w takim hydrauliku wsadza freza tak, jak mu się uda i ten frez wystaje, nie wiem, dodatkowe pół D czy 1D trzonka wystaje z oprawki, nie dlatego, że on musi się gdzieś głębiej podkopać, tylko tak, żeby było bezpiecznie, żeby na pewno nie przewalić, a tak mi się wsadziło, a nie chciało mi się regulować tam, wiecie, oporu z tyłu, już tam sobie wpiszcie dowolny powód. No ja wtedy widzę, że on walczy, żeby ten frez się usztywnił, żeby on sztywno pracował. No ja wtedy mówię, słuchaj kolego, ale nawet jakbyś wziął zwykłą erkę, tylko żebyś go schował te 5-10 mm, zależy od średnicy freza, to wiesz, że to wystarczy. Ty nie potrzebujesz oprawek siłowych czy hydraulicznych za grubą kasę, ty potrzebujesz trochę zacząć myśleć, więc znów nie pomożesz peju kupa, gdy operator dupa. Jakby super, mega, turbo, hiper dobra oprawka nie zrobi dobrej obróbki za ciebie. To tak nie działa. Jakby jest za dużo innych zmiennych, <laughs> chociażby ten wysięg. Taka bardzo podstawowa rzecz, na którą zawsze zwracam uwagę, a która zawsze jest ignorowana przez ludzi, co mnie zawsze strasznie boli. Idźmy dalej. Weźmy programistów. Często słyszę, że o nie, nie, ja potrzebuję, nie wiem, Unigraphixa na przykład. NX jest takim symbolem, za przeproszeniem, zajebistości. Nie zrozumcie mnie źle, ja bardzo lubię system Unigraphics. Uważam, że jest świetny, uważam, że jest niesamowitym kombajnem, który w jednym środowisku graficznym łączy wszystko, co jest właściwie potrzebne i ja bym chciał go mieć prywatnie, gdybym pracował. Tylko że zadaję pytanie, czy na pewno jest Ci potrzebny? W wielu firmach bywałem, które kupiły Unigraphixa, ale kupiły tylko moduł na przykład kamowski, bo już CAD-a miały, albo nawet kadowski i kamowski, ale jakby kupiły go dlatego, że Unigraphics jest uważany za bardzo dobry. Ale znów, kiepski programista, nawet mając najlepszego kama na rynku, a jaki kam jest najlepszy na rynku? Okej, <laughs> weźcie noże i się pozabijajcie teraz, bo każdy powie, że inny. Z tego co pamiętam, Fusion wygrał ankietę kamów u mnie, więc może nie jest najlepszy, ale jest najbardziej popularny, a też jest właściwie całkiem dobry, moim prywatnym zdaniem również. To już tam możemy cały dzień dyskutować. Ja wtedy siadam obok takiego chłopa, który się w tym programie za 50 koła euro, czy ile tam zapłacili za licencję, męczy. Ja wyciągam mojego Espriciola, który w najtańszej edycji kosztuje, mam nadzieję, że mnie chłopaki poprawił, jak się pomyliłem, chyba coś koło trójki euro, czy 3500 euro można kupić chyba już najtańszą licencję Esprita. Ja w tym Espricie zrobię lepszy program i szybciej. Dlaczego? Bo umiem. Bo nie oprogramowanie tworzy dobry program, tylko jego użytkownik. Operator tego kama, który często jest nazywany programistą, ale dla mnie jednak człowiek, który umie kama, to jest operator kama, a programista to jest trochę inny level, ale to wiecie, że ja mam tutaj skrzywione spojrzenie na rzeczywistość.
Więc mamy maszynę, niekoniecznie musi być najlepsza, żeby robić dobre detale. Mamy oprawki, czasem zwykła R-ka dźwignie wszystko, co potrzebujecie. Ja często widzę po tym, jak ktoś na przykład daje szerokości i głębokości skrawania, że R-ka by to spokojnie dźwignęła, ale oni nie, poszli w hydrauliki albo w siłówki, bo wtedy mają lepszą sztywność i lepszą obróbkę. Niekoniecznie. Niekoniecznie, bo jest trochę więcej w tym, niż tylko kupić najlepsze. Słuchajcie, gdyby to tak wyglądało, to ktoś może, wiecie, wejść na rynek, kupić szpeju za 20 baniek euro i mieć najlepszą firmę produkcyjną w Polsce. No nie, sami wiecie, że tak nie działa. Bo dobre detale trzeba umieć wykonywać i na rzeczy trzeba też pozyskać kontrakty i w ogóle mieć kontrolę jakości. Te wszystkie rzeczy, no ale no trzeba. Słuchajcie, kolejna rzecz to kontrola jakości. W wielu firmach, być może u Was też, to już zależy od tego, jak dużą firmą jesteście, nie ma typowej kontroli jakości. Takiego, wiecie, człowieka, który sobie siedzi w klimatyzowanym pomieszczeniu i sobie coś tam mierzy i na Was narzeka, że robicie mu źle. W wielu firmach sami jesteście kontrolą jakości, nie? No, wiem, że tak jest. To było pytanie retoryczne, nie? <laughs> Nie. Za często mówię nie. Od syna się nauczyłem, on zawsze mówi nie. Tato nie. Często jest tak, że przychodzę gdzieś do firmy, a oni mają, wiecie, pod każdy wymiar, jaki tylko może być i pod wszystko, co tylko istnieje, wypaśne turbo, mikromierze cyfrowe i tak dalej. A później się nagle okazuje, że na przykład padnie bateria w takim mikromierzu, nie ma baterii, ktoś bierze noniuszowy i się okazuje, że nie potrafi z niego <laughs> nawet skorzystać. Albo bierze średnicówkę, wiecie, wychyłową, zegarową i nawet nie wie, jak ją skalibrować. No, to jest też ból. Jakby też uważam, że dobry operator poradzi sobie z pomiarówką, nawet wtedy, kiedy tej pomiarówki nie ma. Ja zawsze tłumaczę, że nawet suwmiarka może być idealnym narzędziem pomiarowym, pod warunkiem, że się jej poprawnie użyje. I pewnie pokazywałem kiedyś na kanale, może i nie, ale chyba pokazywałem, jak na przykład ja często robiłem tolerowane otwory. Jak miałem do zrobienia tolerowany otwór na tokarce, nie miałem czym go zmierzyć, bo nie mam akurat średnicówek, to robiłem tak, że znajdowałem gdzieś na hali coś, co jest tolerowanym wymiarem zewnętrznym, wałkiem się znaczy, albo o tej samej średnicy, albo o bardzo zbliżonej. I wtedy przykładałem suwmiarkę, używając jakiejś określonej siły, to każdy z nas musi sobie wyczuć w rękach siłę do tego wałka, zerowałem ją i kiedy badałem odpowiadający element, to po prostu używałem tej samej siły. I jakby w ten sposób de facto wzorcowałem sobie na chwilę suwmiarkę na czymś innym. Możecie też to zrobić na innym otworze, jeżeli na przykład macie otwór tolerowany, a wiecie, że jakiś otwór jest w tolerancji, to też możecie to zrobić na wewnętrznym, natomiast łatwiej jest zwykle znaleźć zewnętrzny kształt niż wewnętrzny. I to też Wam naprawdę pozwala zrobić często otwór w H7 bez sprawdzianu i bez średnicówki. To jest jak najbardziej wykonalne. No chyba że tam macie, wiecie, w dwóch setkach pola jakiś długi wałek, który trzeba mierzyć na wielu etapach. No okej, to wtedy to w ogóle pasametr pewnie by się przydał, żeby mierzyć w mikronach. Ale dobry operator poradzi sobie z pomiarówką nawet tam, gdzie tej pomiarówki dobrej nie ma. No na frezarce na przykład użyje sondy w poprawny sposób, która będzie dobrze skalibrowana, bo sobie wcześniej skalibruje, bo będzie wiedział jak. Więc to też taki kolejny element, na który chyba warto by było zwrócić uwagę. Że nie tylko maszyna, oprawki, kam, ale też na przykład pomiarówka. Czasem gorszą pomiarówką da się zrobić świetne efekty, o chociażby te snap gauges, nie? Te telescopic bore gauges, które pokazywałem. Nawet one pozwalają Wam robić pomiary takie, do których trzeba by normalnie kupić drogi szpej, a pozwalają to robić tanim szpejem, nie? No, to też taka rzecz oczywista. No słuchajcie, co jeszcze operator takiego może mieć przy sobie? No oczywiście <laughs> nie wspomnę o tym, że dobry operator nie musi mieć przy sobie, nie wiem, 1000 poradników, aplikacji na komórkach i otwartego forum, na którym zadaje pytanie o wszystko. Dobry operator tak naprawdę często wystarczy mu katalog narzędziowy, ale chłopie na długich, jeszcze byś na SC na długich mnie poraził, to jest rzadkość. Z naprzeciwka jechał, akurat nie było osłonięte. Dobry operator powinien sobie poradzić, jeżeli ma tylko A. Instrukcję obsługi maszyny i B. Katalog narzędziowy, z którego korzysta, no i C. Może moje filmy. No okej, <laughs> trochę reklamy dorzucę. I to też powinno wystarczyć. Jakby, no, ogólne przesłanie dzisiaj, bo już przynudzam na pewno Wam trochę, jest takie, że małą ilością sprzętu i niekoniecznie dobrego sprzętu często da się zrobić dobrą robotę. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że nie warto kupować dobrego sprzętu. To nie jest tak, że nie warto doposażyć mojej firmy w najlepszy możliwy sprzęt, na który mnie stać. Tylko czasem trzeba sobie zadać pytanie, czy to naprawdę jest mi potrzebne i czy te pieniądze nie mogą być wydane lepiej niż de facto zmarnowane czasem na szpej, który nie jest potrzebny. No, nad tym się dzisiaj chciałbym, żebyście się zastanowili i zamiast kupować droższą maszynę i lepsze oprawki, zapłaćcie lepiej swoim pracownikom chociażby, albo po prostu, jeżeli sami jesteście sobie pracownikami, to kupcie, nie wiem, więcej oprawek, więcej a gorszych. Więcej oprawek Wam się bardziej opłaci, bo będziecie rzadziej musieli przekładać na przykład w nich narzędzia. Łatwiej będzie wypchać cały magazyn, bo mało kto, kogo znam, ma wypełniony cały magazyn, wszystkie kubki.
Wiecie, o czego dążę. W piątek widzimy się na normalnym odcinku, w kolejny poniedziałek na kolejnym podcaście. Jeżeli chcecie, możecie walnąć tam suba albo komentarz. Ja zawsze chętnie czytam komentarze. Suby są dla mnie mniej istotne, ale komentarze zawsze bardzo istotne, bo zawsze mogę z Wami trochę pogadać, nawiązać interakcję. To nie jest wtedy jednostronne działanie. No i do zobaczenia. Zdróweczka, trzymajcie się.